FANUC w tym roku ma relatywnie duże stanowisko powierzchniowo, dzięki temu ma szansę troszeczkę więcej zaprezentować. Taka była idea, żeby pokazać z jednej strony technologię, czyli nasze narzędzia, które są do dyspozycji, ale z drugiej strony również firmy partnerskie, które potrafią tą technologię, technologię wdrażać. I tak jak widać, za moimi plecami są to firmy totalnie z różnych światów, z różnych branż. Jest firma, która się specjalizuje typowo w paletyzacji i nie ma, nie ma nic wspólnego z metalem, ale jest też firma, która z drugiej strony bardzo mocno wykwalifikowała się właśnie w obsłudze, obróbce metalu, załadunku, rozładunku robodrilla. Jest też firma, która jest kompletnie z innego jeszcze bieguna, czyli lakierowanie, malowanie, które wiąże się z totalnie innymi wyzwaniami technologicznymi. Zdecydowanie pokazujemy robota współpracującego, który porusza się na platformie autonomicznym wózku, wózku A I V. Mamy za moimi plecami robota, który, ciekawostka, nie jest robotem współpracującym, ale pracuje bez pełnego wygrodzenia, ze skanerem bezpieczeństwa. Jest to w pełni bezpieczne rozwiązanie, e, które pozwala na to, żeby nie stosować konwencjonalnej siatki czy też poliwęglanu e, przy tradycyjnym, niekolaboracyjnym robocie.
Na tegorocznych targach Warsaw Industry Week firma FANUC prezentuje obrabiarki y, takie jak elektrodrzarkę drutową, y, Robocut, wtryskarkę elektryczną Roboshot oraz trzy wersje frezarki y, Robodrill w wersji trzy, cztery i pięcioosiowej. Obrabiarkę Robodrill Advance prezentujemy y, z robotem FANUC, który ma za zadanie załadunek i rozładunek elementów obrabianych. Zrobotyzowanie obrabiarek staje się obecnie standardem na rynku polskim, europejskim. Jeżeli obecnie nie obniżymy kosztów produkcji, nasza konkurencyjność na rynku europejskim będzie niska, co spowoduje, że inwestorzy zachodni nie będą lokowali produkcji w naszym kraju, tylko będą wybierali kraje Europy Środkowo-Wschodniej, takie jak Czechy, Słowacja, Rumunia i Węgry. My jako firma FANUC mamy gotowe rozwiązania dla przedsiębiorców, którzy mogą konkurować dzięki nim z firmami zachodnimi.
Pokazujemy również bardzo ciekawe narzędzie i to ewidentnie premiera w Polsce. Bardzo fajny produkt rozszerzonej rzeczywistości, e, polegający na tym, że zakładamy sobie okulary, w skrócie mówiąc patrzymy na robota i dostajemy wirtualne podpowiedzi od systemu w postaci strzałek, podświetleń, instrukcji e, o tym, jaki robot jest przed nami, jakie ma parametry, jak przeprowadzić podstawowe czynności utrzymania ruchu tego robota, a więc nawet osoba niewykwalifikowana technicznie w kategorii robotów może spokojnie dzięki tym okularom wykonać podstawowe czynności, wybrać program, wprowadzić nowy produkt, ale przede wszystkim jest to ułatwienie też dla służby utrzymania ruchu i dla takiej zdalnej pomocy serwisu wobec naszych klientów, czyli nie musimy jechać na miejsce do nich, tylko możemy zdalnie prowadzić ich za rękę.